Która wciąż jeszcze wtedy ciążyła, przecież wielka opera to jest tenor kocha sopran, a bas przeszkadza. I właśnie,
A mezzosopran coś knuje. Panie Zygmuncie, ale my tutaj mamy do czynienia z ekranizacją słynnej i bardzo cenionej, a także lubianej przez czytelników powieści Ernesta Hemingwaya Pożegnanie z bronią i chciałbym zapobiec temu, aby nasza dyskusja przerodziła się w rozmowę o melodramacie. Skąd tutaj Hemingway? Przecież tu są całkiem poważne sprawy. A więc czy miłość, czy dziewczyna, czy wojna, czy polityka, czy ojczyzna, czy życie prywatne. To takie także sprawy za chwilę będziemy mogli oglądać w filmie Pożegnanie z bronią.
zaraz. Zaraz, ale idzie o to, że jest to jednak kino, które do swojego życia usiłuje zaadaptować ten temat miłości i Hemingwaya także, i ponieważ jest właśnie jakby ono na granicy, to łączy jedno z drugim.
Takie tematy.
Na przykład stąd się tutaj bierze Helen Hayes, nieznana u nas zupełnie, a uwielbiana wtedy w Ameryce aktorka teatralna. Właśnie ta od Trystana i Izoldy, od Romeo i Julii i tak dalej, uwielbiana w Waszyngtonie i w Nowym Jorku, ale chwileczkę, jak jest teraz skomponowany ten duet?
Filigran.
Ona reprezentuje minioną epokę, wielki styl, teatr, salon i tak dalej. I dodaje jej się umyślnie Gary Coopera, który jest kowboj. Dlaczego? Bo on ma reprezentować tą nową publiczność, która do kina przychodzi. I tutaj mamy coś w rodzaju takiej trendowatej na odwrót, dlatego że nasza była osobą ubogą, która kochała arystokratę i się wykoleiła, a tu znowu mamy człowieka z ludu, no, proletariusza, prostaka, który nagle się zakochuje w tej pielęgniarce.
Panie Zygmuncie, ja widzę, że od jakiegoś czasu punktem odniesienia większości filmów, jakie tu omawiamy, jest trendowata. I niepokoję się, czy próbuje pan wprowadzić trendowatą Heleny Mniszkówny do kanonu literatury polskiej, a także filmu polskiego i ustanowić z niej wzorzec metra, do którego będziemy wszystko porównywali. Ja bym wolał jednak odnieść to do powieści Hemingwaya.
Zaledwie po raz drugi występuje trendowata. Jeszcze cytowaliśmy ją tylko z okazji Krowy Kelly, więc niech pan nie przesadza.
Czy sądzi pan w związku z tym, że Hemingway został tutaj pominięty, zabity, zlekceważony, że nie ma w tym filmie Hemingwaya?
Widzi pan Hemingway, powieść Hemingwaya, tak jak cała jego twórczość, jest gorzka, ironiczna, szydercza. Na przykład w powieści mamy, o, jest tam taka scena, że Gary Cooper, który właśnie wyobraża Hemingwaya, rozmawia z majorem, który się skarży, że zgolił brodę, bo mu się nie mieści do maski przeciwgazowej. Na to
Rzecz dzieje się w czasie I wojny światowej.
tak jest, na to ten odpowiada, wszystko się może zmieścić, ile razy już wymiotowałem do maski. Albo na przykład, kiedy Gary Coopera, czyli Hemingwaya, biorą do szpitala zranionego i tam on jest Amerykaninem, we Włoszech, usiłuje go kolega zaprotegować lekarzowi i mówi, to jest syn prezydenta Stanów Zjednoczonych Wilsona. Na to lekarz odpowiada, mamy już 5 takich. Przepraszam, on mówi, to jest syn ambasadora Stanów Zjednoczonych. Takie kpiny. Otóż tymczasem, co film bierze z tej całej akcji? Jedynie właśnie ten dramat miłości.
Melodramat.
A czym powie...
No tak, ale stawia ten dramat miłości w sytuacji bardzo ryzykownej, mianowicie dowodzi, że tak naprawdę nie liczy się polityka, nie liczy się wojna, nie liczy się ojczyzna, nie liczy się historia, nie liczą się losy świata, liczy się tylko nasze małe, prywatne życie, nasze uczucia i nasza, ewentualnie, jeśli uda nam się być szczęśliwcem i kogoś pokochać, miłość do dziewczyny.
Tylko że ta miłość, proszę pana, jest dramatyczna i już u Hemingwaya, mimo jego złośliwości, ironii i kpiny, już ona wyrażała protest przeciwko nieludzkiemu klimatowi wojny. Hemingway tam się zresztą wziął w sposób szczególny, bo był ochotnikiem amerykańskim na froncie włoskim, ponieważ Włochy nie prowadziły wtedy jeszcze, przepraszam, jeszcze Stany Zjednoczone nie prowadziły, jeszcze nie wypowiedziały wojny Austrii, tylko Niemcom, więc on miał prawo tylko pracować w ambulansie, ale został...
Czyli na tyłach frontu niejako, nie brać bezpośredniego udziału w walce.
Tak, tak. Niemniej został ranny.
Jedząc ser zresztą, ale nie zdradzajmy, panie Zygmuncie, treści.
No ale chwileczkę, jeżeli pan pyta o Hemingwaya, to jest bardzo istotne, dlatego że uszkodzono mu tam kolano i utykał do końca życia i właśnie widzimy, że tutaj Gary Cooper również odnosi tą ranę i także w głowę, bo Hemingway, jak wiadomo, był awanturnikiem, który szukał okazji wszędzie, gdzie się bito, to on był. Wojna hiszpańska też tam, walki byków on, polowanie też on. Miał jakby obsesję, żeby zaostrzyć smak życia przez niebezpieczeństwo śmierci.
Nie udało mu się jednak zginąć na wojnie. Jak to się skończyło, państwo doskonale wiedzą z historii literatury. Przed nami Pożegnanie z bronią Ernesta Hemingwaya, film z 1932 roku, wyprodukowany w Hollywood z Helen Hayes i Gary Cooperem w rolach głównych. Zapraszamy serdecznie.